Także mamo, przepraszam. To jest to, czego szukaliśmy, moi drodzy. Zjem to na początku. Zobaczymy, jak się będę czuł po tym, nie? Eee! Boję się w mi to k***a łeb urwie, nie? <laughs> Na co ja się zapisałem? Jadłem przed chwilą k***a robaki, a ja tu jadę jakimś tym. Eee! To jest właściciel tej knajpy. Ej, on ma po jakieś parę milionów wyświetleń. Półtora bańki ma na YouTubie. I na shortsach ma jakieś chore wyświetlenia. Jak to się dzieje, że to jest tyle sławnych ludzi na tym targu tutaj? Jak ty suba człowieku nie zostawisz, to ja nie wiem. Przyjemny taki deszczyk, deszczyk emocji. Problem jest jeden właśnie, że idziemy do kantoru, już trzeba wymienić, moi drodzy, polski złoty, a właściwie co to za gówno?
Uważaj tutaj, kolego.
Dobra.
Sam chciałbym to wiedzieć.
Prawie w coś depłem. E, także lecimy wymienić polski pieniążek, e, a właściwie amerykański dolar, żeby się najeść na night markecie, który jest tam, ponieważ znowuż będziemy testować jedzenie, z czego jestem niezmiernie zadowolony.
Tak, znowu dzisiaj.
Proszę mi k***a nie przerywać.
Znowu dzisiaj. Nie jedliśmy nic cały dzień i znowu uważam, że był to mega dobry pomysł.
Ja znowu uważam, że był, nie wiem, czy dobry, ale dowiem się na miejscu. Ale ogólnie z jedzeniem to możemy wam obiecać, że będzie się dużo działo.
Lubimy sobie pojeść, lubimy sobie pojeść.
Chłopaki chcą pojeść, jak to śpiewał pewien polski filozof. I zobaczymy, co tam sobie weźmiemy, nie? Mocne.
Raz, dwa, trzy, trzy, dwa, raz.
Podbijamy dzisiaj tą lokalizację, moi drodzy. Jesteśmy gdzie dokładnie?
Jesteśmy w Phuket City. Będziemy sobie jeść bardzo dużo dobrego jedzenia, mam nadzieję. Zjemy całe jedzenie bez kubka wody.
Eee, damy z siebie całe pół promila. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, można iść.
Nic nie jedzie.
They have robaki here?
<laughs> A, niby.
Robaki. Robaki.
Worms.
Robaki. Tam pan coś w garnku gotuje. I też nie mam pojęcia.
To jest pańska skórka.
Pańska skórka, no właśnie ty. Widzicie? Jest polski akcent.
Ty, jakieś kuleczki tutaj ładne są, weź to nagraj.
No kulki serowe, mówię, mam, mamusia zrobiła.
Ja może po kuleczce serowej.
Tato! Weź pozwól mi.
Stary, ja próbuję tutaj złapać fokus, ile tu się dzieje dookoła.
No i chuj. Stary się nie zgodził. A co to? Jakaś kulka zielona.
Dziwne.
Pachnie owocem. Żelkiem takim. Jezus. Yeah. Mm, taki kokosowy smak ma. Nie zrozumiałem, co ona powiedziała. This, this one what?
อันนี้อะไรอ่ะแฟนต้า Original flavor.
Alaj, alaj. Original flavor cola.
No, not cola.
To smakuje tak samo.
Dostałeś, lukrecję dostałeś.
It tastes the same as the green one. Tak szczerze? Niedobre. Nie zjadłbym tego więcej. O smaku duriana, ja pierdolę. Durian to jest taki owoc, co tak śmierdzi.
O Jezu.
Tak to wygląda, jak gówno.
To czarne zjadłem.
O kurwa.
No.
Niedobre, strasznie.
To jest o smaku duriana.
Smaku duriana, ej, obrzesznie. Chuj.
Dobra.
O kurwa, jakie dobre. <laughs>
Nie. Jestem w porządku, ale połknąłem to od razu, nie do zjedzenia.
Pierwsze wrażenie najgorsze.
No, pierwsze wrażenie najgorsze.
Potem im dalej, tym lepiej. Wygląda całkiem spoko. Jak z takiej reklamy, nie? Trochę.
Dobra, to poproszę jedno.
Corn dog wygląda zdecydowanie najlepiej. Pani go keczupem polewa. Jak to wygląda? No po prostu wpierdala się do tłuszczu, jak frytki, nie? I sobie to idzie. Tak to wygląda tu. Nie no, wiadomo, że, że nie jest to jakieś wybitnie zdrowe, co nie?
Na pewno nie. Ostatnia w ogóle jest rzecz, jaką bym pomyślał, że to jest zdrowe jedzenie.
Ogólnie nasze życie ze zdrowiem ma tu mało wspólnego.
No, to prawda.
Póki co.
To prawda.
Ale zmieni się to, zmieni się to.
No.
Kiedyś się to zmieni, mam taką nadzieję. Póki co nie jestem w stanie tego obiecać. Także mamo, przepraszam. Z serowym sosem.
No.
Kurwa, ile tego sosu pani dała, ej. Jo, ile tego jest. Wygląd...
czterdzieści batów to kosztowało.
Tak, czyli jakieś pięć złotych.
Jest okej, ale nic specjalnego. Po prostu ciasto z serem w środku, polane różnymi sosami, które nawet nie są ostre, one są bardziej słodkie niż ostre. Ciasto trochę jak od pączków. Ogólnie w porządku, ale dupy nie urywa.
No ale za pięć złotych. Ej, bez kitu, ciasto jak od pączków. cztery na dziesięć strasznie zamula. Jest klimacik tutaj zajebisty. Serio, jest mega fajnie, to jest taka hala. Jest mnóstwo ludzi i to daje taki klimat, że szok. I tu dalej są te corn dogi. To jest to, czego szukaliśmy, moi drodzy. To jest dokładnie to, czego szukaliśmy. I to jest kurwa olbrzymie wszystko. Przecież jak ja bym to zjadł, to nie wiem. Ktoś to normalnie je, nie? I oni tam psikają jakimś, nie wiem, to jest generalnie wszystko usmażone. Jesz to? Te robale?
Ja tego nie zjem, nie ma szans.
Nie zjadłbym tego. To wygląda o, o kurwa okropnie. To to już jest przegięcie, kurwa. To tylko dla wspierających takie coś jemy. Jak, jak dasz wspieraka, to to zjem dla ciebie. Zjem to na początku. Zobaczymy, jak się będę czuł po tym, nie? Ty, aż dziwię was. Ej, nie jest to takie złe paradoksalnie.
Serio?
No, daje mi vibe czegoś. Chyba przez ten sos. Wpierdalam świerszcza. Nie wiem, co to jest. I też dobre. Chrupiące. Ale powiem wam tak. Dla, to jest chyba takie, takie w miarę znośne. Przez to, że to jest polane jakimś sosem. Tak normalnie, ja bym tego nie wpierdolił.
I ja.
Cześć?
Nie.
Moi mili państwo, jestem już po jedzeniu robaków. Były serio kurwa dobre. Naprawdę były dobre, nie? One smakowały stary bardzo mocno przyprawą, ale były znośne.
Ja.
Zamówiłbym je jeszcze raz.
Ja od razu mówię, ja od razu mówię, ja mam obrzydzenie do robaków, więc naprawdę bardzo dużo by musiało zostać zapłacone, żebym ja to zjadł. Jakiegoś
No to były świerszcze i to były stare jakieś gli, jakieś... Jak, jak ty suba człowieku nie zostawisz, to ja nie wiem.
glizdy, człowieku, larwę.
O, tu mamy jakieś gotowe kurczaczki w ogóle spakowane.
Jakieś na ostro.
What is this?
Jak coś jest ostre i Tajowie mówią, że to jest ostre, to ja wam powiem szczerze, że to na pewno będzie kurwa ostre.
Chicken? I can try. Kurczaczki się tutaj właśnie. Kurwa, ile tych kurczaków?
Jakąś potężną porcję dostaliśmy w ogóle. Ej, to jest na ostro? Is this spicy?
This is...
No spicy. A, czy jednak nie ostre, dobra. Fałszywy alarm. To jest takie K F C w domciu. Wygląda to przezajebiście. Tam się robi. To jest właściciel tej knajpy. Ej, on ma po jakieś parę milionów wyświetleń.
Dobry.
Lepszy niż K F C w Tajlandii?
Wiesz, do czego to porównam? Udko z kurczaka w Auchan.
Świetne. Zajebiste.
Nie.
Niesamowite, ile to jest ludzi. To jest zajebiste. I niesamowite też, że to jest Maciek. Ej, dobra, tu jakiś dwóch ziutów, mega popularny na TikToku podobno. Idziemy, kurwa, zrobią na viral na filmie. Pierdolę. <laughs> Yeah. O kurwa, ej. Kol ej, oni mają jeszcze więcej. They are even more popular than this guy before. Oh shit.
อ่าไม่ได้มากค่ะไม่ลงเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวเตรียมร้านเลี้ยงงัว เราเพียเลี้ยงวัว They have funny content on TikTok.
Okay. We'll, we'll check, we'll check. Follow, follow them, follow them.
They're gonna give you for free for test.
Yes? Ej, dostaniemy teścik za darmo, zajebiście. Fajnie spotkać sławnych ludzi z Tajlandii.
Daj kamerę. To ja nagram.
Dobrze, że nie tylko my tu jesteśmy sławni, nie? Thank you. <laughs> No, it's with cheese, okej. Całkiem spoko. Ale to chyba nie moje smaki. To jest, ta... to jest herbatka. It's good, it's good.
It's good.
Oni też nas nagrywają. <laughs> Crazy food. Yeah. <laughs> Fajna opcja, fajna opcja.
Ziomal nas jakiś nagrywa.
Już mamy crossa z tajskimi youtuberami. Ale zajebiście, ja pierdolę.
Dawaj. Trzymaj, bo ci całe wypiję.
Półtora bańki ma na YouTubie. I na shortsach ma jakieś chore wyświetlenia. Jak to się dzieje, że to jest tyle sławnych ludzi na tym targu tutaj? Tu są trzy stanowiska, tam z tyłu, na których byli ludzie, którzy mają normalnie po półtora miliona subskrypcji na YouTubie. Nie mówiąc o TikToku, który też jest wypierdolony w kosmos, bo mają też jakieś milionowe wyświetlenia. Nie spodziewałem się, że tutaj na tym tym będzie tyle jakby osób takich popularnych, no nie? Kurwa, zrobiliśmy crossa wreszcie. Ziuty, ziuty zrobiły crossa po raz pierwszy w historii i to jeszcze z takimi tajskimi youtuberami popularnymi. <laughs> To jest niesamowite. Niesamowity klimat. Takiego klimatu jeszcze nie widzieliśmy w Tajlandii chyba. Co tutaj jest? Nie?
Nie, nie widzieliśmy. Nie widzieliśmy.
Taki, takiego klimatu nie było. Jestem zakochany w tym miejscu, dosłownie.
Roller coaster.
What?
Over there, let's come see.
Odkleiło nas troszeczkę, bo idziemy na jakieś roller coastery, na nie wiem na co.
But
Babeczka obok tutaj mówi, że, że się pożygamy. No nie byłbym tego taki pewien, bo wygląda to tak.
O kurwa, co tu się odpierdala? Dobra, to jest jednak całkiem mocne. Boję się w chuj, że mi to kurwa łeb urwie, nie? <laughs> Zaraz mi telefon wypadnie. Na co ja się zapisałem? Jadłem przed chwilą kurwa robaki, a ja tu jadę jakimś tym.
Jesteśmy już po kolejce. Nie było wcale tak strasznie, jak mówili.
Tyle, żebym się pożygał. Serio.
Serio?
Jestem tak najedzony i najedzony jestem robaków, że było blisko, ale za to należy nam się coś dobrego do picia.
A wy możecie przystąpić do podbicia.
Nice! Dobry.
Nie jest tak prosto.
Ile masz rzutów?
Trzy, już wykorzystałem, teraz twoja kolej.
Mogę? Gówno. Jeżeli nie wykorzystacie tych trzech rzutów, no to jest problem, ale no mi się <laughs> udało tylko jedno trafić, Maćkowi chyba też. Ty, ciężkie to.
O!
O! Yeah, prawie! <laughs> Żeby wygrać Miśka, to musiał wrzucić równowartość. Jest bez sensu, bo i tak byśmy przejebali.
On nie wie nawet, co ja mówię. Ja, ja mu powiem, że to jebany debil jest. To kurwa jebana. Ludzika z Delmy nie widziałaś?
Uwolnij zwierzaki! Uwolnij zwierzaki! Uwolnij zwierzaki! Wasze zdrówko! Na trzeźwo się nie da. Drodzy Państwo, co my tu mamy? Perełkę. No tak serio wszyscy wiedzą, jak jest, nie? Pokażę wam, jak wygląda rynek, rynek fejurów, kurwa, w, w Tajlandii. Jest grubo ogólnie, jest grubo. Wszędzie są jakieś fejury, Stussy, Essentials, jakieś takie grube rzeczy.
Mocne to jest.
Tu jest Amiri. <laughs> Mi się kojarzy, że tu prosto gdzieś powinno być. Powinno gdzieś wisieć na wieszaku.
Widziałeś spodenki Scorpio?
Z czym? Ty, no, normalnie. Piesiu! Cześć! Jejku, pan się patrzy dla Iza. Daj łapkę w górę. Cześć! Eee. <laughs> E, chcesz awokado banany?
Tak.
Ale ja wychodzę z założenia dzisiaj, że ja, że ja jem, stary, praktycznie tylko dziwne rzeczy.
Tak naprawdę nie jedliśmy nic normalnego dzisiaj. Potrzymaj.
Skurwysyn, co nakupował. Ile tego wziąłeś? Ty sam to zjesz?
Sześć. Raz.
Sam to zjesz?
Zjemy po trzy, to jest chyba logiczne.
Zjemy, zjemy. Była super okazja, że były trzy boksy po dziesięć złotych. Wreszcie mógł przetestować tajskiego szejka awokado banan. Cena.
Smakuje to jak shake bananowy z bardzo dużą ilością tłuszczu, czyli średnio.
Zamulacz.
Na taką ostrą gastrówę. Na koniec, na wykończenie, przed pójściem spać.
Tak?
Dokładnie tak jak powiedziałeś. Średnio słodki, bardzo tłusty. Kasztany w Tajlandii. Siema panowie, obieram kasztana. Dla widza. Tajskiego. Maciek też obiera. No.
A ogólnie spoko.
No ale nie zjadłbym więcej niż pięć. Na szans.